Witamy w naszym pierwszym poradniku. Będzie to poradnik o modowaniu broni, przeznaczony dla graczy zupełnie nowych w Tarkovie. Dla ludzi, którzy nie ogarniają modowania broni i o co w tym wszystkim chodzi, po co, dlaczego i tak dalej, jak to zrobić. No i przede wszystkim też dla Ciebie, Lessar, bo wiem, że z modowaniem masz mniejsze lub większe problemy. Przechodzimy najpierw do jakiegoś podstawowego kałacha. Ja tu sobie kupię od prapora w tym wypadku, ale to może być broń jakakolwiek, tak naprawdę wyniesiona z rajdu. Stokowa, tak zwana podstawowa, zupełnie bez jakichś wymyślnych modów. Jak ją zmodować? Nawet jeśli nie mamy dostępu do handlarzy na wyższych poziomach i tak dalej. W każdym razie handlarze mają podstawowe mody na tych pierwszych już i można się w to bawić. Pierwsza rzecz, ja na przykład sobie rozłożę disassemble, prawym kliknąłem disassemble, rozłożę sobie do takiej części pierwotnej, podstawowej. Mamy podstawowego kałacha rozłożonego na części pierwsze, to jest ta część podstawowa, klikamy prawym, linked search tak zwany, czyli tutaj mamy wszystkie części na flea markecie wyświetlone, które pasują do tej właśnie, na którą kliknęliśmy. W przypadku broni dobrze by było zacząć od vital parts, czyli tych części nie, tych takich, które są niezbędne do działania broni. My sobie wybierzemy którąś z tych podstawowych, może tub. To już mamy, przy rozbieraniu broni mieliśmy, więc gas tuby nie będziemy sobie kupować, ponieważ mamy, stokowa ma tą tubę już gotową. Oczywiście możemy tutaj combo sobie kupić razem z handguardem. Nie robimy tego. Przynajmniej teraz, jeżeli wy macie ochotę, oczywiście no problem. Jak dobieramy części? Szczerze mówiąc, ja dobieram zazwyczaj tak, żeby recoil, czyli rozrzut był w miarę niski. Natomiast nie jest to najważniejsze, chociaż dosyć istotne. Jest też ergonomia, ale o statystykach broni będziemy mówić kiedy indziej. Ja na dzień dzisiejszy moduję broń w taki sposób, żeby mi się ona podobała po prostu. Żeby mi się wygodnie z niej strzelało i już.
Pokrywy też nie będziemy kupować. Mamy pistol gripy. Pokrywę już mamy, więc przejdziemy do pistol gripa. Niech będzie, że to... Bo oczywiście klikamy dwa razy lewym, wtedy nam się wyświetlają statystyki danego elementu, ewentualnie prawym i inspect. Mamy ten sam ekran. Dobra, kupujemy ten chwyt pistoletowy, kupujemy może pokrywę. No kupimy jednak, niech będzie ta. Bo czemu nie? Kupuję bez zaglądania w statystyki, żeby ten poradnik był jak najkrótszy. Klikamy dwa razy lewym. Ten ekran mamy dostępny po zbudowaniu workbencha na pierwszym poziomie. Radzę go po starcie gry jak najszybciej zbudować, ponieważ tam części nie są jakieś super rzadkie, żeby to zrobić. To mamy dostępny ekran ten do modowania, chociaż nie jest powiedziane, że jest to niemożliwe. To jest nasz chwyt pistoletowy, że nie jest modowanie możliwe bez tego ekranu. Jest. Proszę spojrzeć. Po prostu przerzucamy elementy, wyciągamy elementy w taki sposób, tylko po prostu w tym ekranie jest to dużo, dużo, dużo wygodniejsze. Może akurat tego nie będziemy montować. Tak, brakuje nam jeszcze jednej części witalnej tak zwanej, czyli tej takiej niezbędnej. Żeby ją zamontować, dwa razy klikamy, ona pasuje na tą gastubę. Link search już tutaj na ten konkretny element, czyli wyświetlają nam się elementy, które pasują do tego konkretnego, który zaznaczyliśmy. Wrzucimy sobie, a jakąś wymyślną, niech będzie ta droga w pieruny, bo czemu nie? Bo możemy. Dwa razy klikamy, lewy i montujemy to. O cię pierun, jaki szatan, dobra. Jeszcze chyba z takim czymś nie grałem, no nieważne. I mamy broń gotową do strzału, no ale nie będziemy przecież z takiej strzelać. To jest oczywiste. Po pierwsze nie mamy przyrządów celowniczych poza muszką. Tutaj mamy oczywiście pokrywę komory zamkowej, już sobie wrzucimy. Dalej prawy link search, poszukamy jakiejś kolby. Tu już gear mods, a stocks and chassis to są właśnie kolby. Między innymi. Kupimy może taki adapter do tuby, żeby zamontować coś, co pasuje do tego adaptera. On gdzieś tu się nam schował, jest. Wrzucamy go na szybko. Prawy. Oj, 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 nie to, tak. Link search. Co nam będzie pasowało? Albo gotowa jakaś kolba, albo tuba. Ja, żeby nie przedłużać, kupię gotową kolbę. Niech to będzie ta.
Montujemy sobie kolbę. Oczywiście możemy montażu dokonać na samym końcu, ale łatwiej nam montować broń na bieżąco z uwagi na to, że widzimy, czego nam jeszcze brakuje, jakiego elementu nie mamy. Dobrze, wrzucimy kolimator. Ja akurat kupowałem już wcześniej. Możemy to zrobić w taki sposób. Wrzucamy sobie link search do tego. Tu oczywiście będą i przyrządy celownicze, i foregrips. Foregrips sobie kupujemy. Ja już jakieś mam foregrips w... A, ten mi się podoba. Dosyć dużą ergonomię ma. Tak, a dobra, to kupujemy ten. Wrzucamy od razu. Ja już mam kupiony jakiś kolimator, więc nie będę tutaj wymyślał i zamontuję po prostu sobie kolimator. Możemy w tym miejscu, możemy w tym miejscu. Znaczy, no nie polecam <laughs> oczywiście dwóch, bo to jest bez sensu, ale pokazuję po prostu, że w dwóch miejscach można ten kolimator zamontować. Z przodu nie zawsze. Jeżeli jest to większy kolimator albo luneta, no to oczywiście nie, bo tutaj jest z przodu mniej miejsca. Zostawiamy ten z przodu. Dobrze by było zamontować jeszcze jakiś osłabiacz podrzutu albo tłumik. Robimy to analogicznie prawym filter by item, szukamy, wróć, link search, szukamy sobie functional modes, muzzle devices, najlepiej suppressors jakiś sobie założymy. Tłumik już gotowy do tej broni. Jeżeli chcecie znaleźć sobie w handlu wymiennym dany element, wystarczy odklikać tutaj w filtrach Remove Bartering Offers, czyli jeżeli to jest zaznaczone, to mamy tylko za ruble, dolary i euro ceny. Jak to jest niezaznaczone, to mamy też handel wymienny. W tym wypadku akurat nie ma nic na wymianę, wszyscy chcą za gotówkę, no ale możemy sobie to zmieniać, tak? Dowolnie. Domyślnie w tym patchu przynajmniej jest to zaznaczone. Kupujemy sobie... Aha, już ktoś kupił, dobra. Tłumik, wrzucamy go w taki sposób albo przez ekran modowania. No i w zasadzie broń mamy gotową. Oczywiście jak chcemy do tego magazynki. Analogicznie filter, wróć, link search. Szukamy sobie tutaj w Gear Mods, tu są magazynki, wszystkie, które pasują, na ile pocisków, jaki kolor i tak dalej, ile naboi znaczy się. Ja już trochę mam tego u siebie w walizce, więc zamontuję powiedzmy taki. Amunicja, uwaga, jeden wrzucam do komory zamkowej w tej chwili. Znajduje się on tutaj.
Daje mi to tyle, że na początku postać, na początku rajdu nie przeładowuje tej broni, nie odciąga suwadła w tylne położenie, nie ładuje naboju do komory nabojowej, bo tam już nabój jest. I finalnie dzięki temu nie mamy 30 gotowych do strzału naboi, tylko 31, bo jeden jest w komorze. Tak wygląda nasz zmodowany kałach pokrótce, więc w taki sposób szukamy sobie elementów do modowania broni. Jeżeli chodzi o amunicję, to wszystko będzie w kolejnych poradnikach. Tego jest dużo w języku angielskim na YouTubie. Podejrzewam, że modowanie też, nie wiem czy po polsku nie widziałem, w każdym razie robimy to, bo parę osób właśnie miało z tym problemy, naszych znajomych z modowaniem, więc teraz już wiecie, jak to robić. Robimy tak z każdą bronią w zasadzie, tu mamy HK, linked search i wszystko, co do tego pasuje, tutaj sobie wybieramy kategoriami, jeszcze raz modujemy i to tyle. Kolejne poradniki będą trochę o balistyce, trochę o amunicji, o pancerzach. Tego jest naprawdę mnóstwo, więc jeżeli ktoś nie ogarnia języka angielskiego, to będzie mógł sobie to podejrzeć u nas. Natomiast jeżeli ktoś zna język angielski, tych poradników jest cała masa. Ostatnio po patchu 0.12 aktywność tematyczna, jeżeli chodzi o Tarkova na YouTubie i w ogóle Twitchu, wszędzie jest no, przeogromna, więc można sobie tam poszukać. No my robimy dla ludzi, którzy po angielsku nie kumają. Cóż, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że teraz modowanie będzie dla Was o wiele, wiele łatwiejsze. Zapraszamy do kolejnych poradników, które będą w przyszłości robione. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, czołem kompania.